Jubileusz Szkoły Polskich Olimpijczyków to uczniowie, nauczyciele, przede wszystkim rodzice. Siłą mojej szkoły są rodzice i fundusze, które gromadzą na Radzie Rodziców, ale również na Szkolnej Fundacji Sport i Oświata to dobra lokata, więc posiadamy środki finansowe, ale to od decyzji Rady Rodziców zależy decyzja, na co będziemy mogli je wydawać.
Nie jestem absolwentem tej znakomitej szkoły, ale ze szkołą jestem związany już od pięciu lat, ponieważ moja córka uczęszcza tutaj, obecnie już do piątej klasy chodzi, ale przez cały ten okres jestem związany z Radą Rodziców, z Prezydium Rady Rodziców, gdzie jako ciało doradcze i wspomagające szkołę i dyrekcję szkoły staramy się uczestniczyć we wszystkich, we wszystkich inicjatywach i, i jak tylko możemy, tak wspomagamy.
No właśnie, w tej szkole się sporo dzieje. To co robi tak naprawdę Rada Rodziców?
Jako jedyna szkoła, która ma dwa oddziały, Rada Rodziców no, ma co robić i bardzo mocno wspiera dyrekcję, zarówno w inicjatywach takich proedukacyjnych i w życiu szkoły, poprzez we wszelkiego rodzaju zbiórki, organizowane festyny, poprzez jakieś wydarzenia międzyszkolne. No i trzeba też powiedzieć, że wsparcie też jest finansowe, ponieważ Rada Rodziców posiada jakiś budżet uzbierany ze składek i w niektórych przypadkach wspomagamy, wspieramy szkołę w zakupie pomocy dydaktycznej.
To jak będzie ten jubileusz wyglądał i czego pan się spodziewa, jeśli chodzi o tę współpracę z rodzicami?
Przede wszystkim, że będziemy mogli się ładnie i godnie przygotować. Potrzebujemy troszeczkę pomocy dydaktycznych do występów artystycznych, potrzebujemy scenę przystroić, potrzebujemy troszeczkę gadżetów, musimy ugościć przecież tych, którzy przyjdą świętować z nami, a to oznacza, że musimy te środki finansowe, które mamy, dobrze podzielić, ale nigdy nie było z tym problemu, więc jestem spokojny o to.
Wszelkie szczegóły są właśnie jeszcze dogrywane, ale na pewno, tak jak do tej pory, będziemy wspierać organizacyjnie i zarówno wewnątrz szkoły, tak jak każdy posiada różne wszelakie szeroko pojęte kontakty, z których, które mogą uświetnić całe to wydarzenie i, i pokazać, jaka ta nasza szkoła przez te osiemdziesiąt lat ewoluowała i, i jaka jest dzisiaj.
To jak będzie ten jubileusz wyglądał, przynajmniej teraz w zarysie?
dwudziestego drugiego maja świętujemy, ale tak naprawdę od dwóch miesięcy już szukamy kontaktu z naszymi absolwentami. Jeden z absolwentów, Martyna, już była, świetna matematyczka, prowadziła zajęcia dla dzieci. Za chwilkę przyjeżdża Lisu, Lisu przyjeżdża z Sopotu i będzie mówił o tym, jak, jak pracuje w Instytucie Oceanograficznym. Kolejny przyjedzie, doktor Marcin przyjedzie i pokaże, że on, ten człowiek, który chodził tutaj po szkole, biegał po szkolnych korytarzach, dokuczał innym, dzisiaj jest lekarzem w Opolu, ale też czekamy, bo z okazji Święta Kobiet będą trzy kobiety, nasze absolwentki, Ola, Alicja i Julia, które poszły zupełnie inną drogą, ale wszystkie zostały ładnie przygotowane w Szkole Polskich Olimpijczyków.
Czyli na wspomnienia będzie sporo czasu podczas jubileuszu.
Pierwsza informacja na Facebooku była kapitalna odpowiedź, utkwiła mi w sercu bardzo e, informacja, kiedy pani pisze, że obecnie jest położną we A w pięćdziesiątym siódmym roku chodziła do tej szkoły. Ja nie pamiętam tych czasów, ale na takich osobach nam najbardziej zależy, na ich wspomnieniach, jak wyglądała szkoła, jaka była atmosfera w szkole, jacy byli wtedy nauczyciele.